Hejka, część pierwsza grania w gry. To zaczynamy. Wygraliśmy. To teraz sobie przechodzimy drugi poziom. Drugi poziom jest troszeczkę trudniejszy chyba. O nie! O nie! No i dedłam. No to dobra, to jeszcze raz. Ustalmy, że mamy 3 życia. Jeszcze nam zostały 2. Łącznie z tym. No to dobra, no. Jakie to jest trudne czasami. Jest, udało się. Ciekawe, gdzie ja mam... Aha, dobra. To już przeszłam. I ostatni poziom nam został. Niestety. Jak chcecie, to za godzinę mogę nagrać drugą część. Kurde. Drugą część mogę zagrać za godzinę. Tylko trzeba to najpierw przejść. Dobra, już to prawie przeszliśmy. Nie! Aha, no tak, to muszę. No i teraz trzeba czekać. Dobra, teraz. Teraz musi się nam udać. Udało się. No to dobra, no to druga część może być za godzinę. Okej, no to pa, za godzinę robię drugą część.